Myślę, że tutaj pewne wyważenie, mnie jest, ja rozumiem, o tyle łatwiej, że ja wtedy po prostu byłem dzieckiem jeszcze i, i nie doświadczyłem tego. Natomiast mam takie przekonanie, że język wyważony, jednakowoż nie odbiegający od no, ust, ustalonej prawdy, jest czymś, do czego przynajmniej ja staram się dążyć i w czym widzę, bo mam znaczy, doświadczenie iluś tam spotkań z takich z młodzieżą, tym językiem można trafić. No i mam nadzieję, że to dalej mi się w jakiś sposób będzie udawało i że coś tej młodzieży, biorąc udział w takich spotkaniach, po tym wszystkim zostanie coś pozytywnego.
Ale panie doktorze, nie, nie wszyscy mogą stosować taki język, jak pan stosuje.
Ja jeszcze, przepraszam, bo już musimy kończyć, ale chciałbym jeszcze właśnie jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo Solidarność działała szesnaście lat, szesnaście miesięcy. Yy, oczywiście były zapisy, ja tylko powiem tak, yy, Kościół działa yy, no już ponad dwa tysiące lat, prawda? I sytuacja jest taka, że uczy każdą niedzielę, że nie można zdradzać, trzeba być wiernym, że nie można być łajdakiem, prawda? I, a człowiek jest tylko człowiekiem, prawda? I ludzie, społeczeństwo, przedstawiciele tych, każdy człowiek postępuje zgodnie ze swoim sumieniem. Jeden ma większą wrażliwość, drugi mniejszą. Jeden dotrzymuje nakazów Kościoła, większość jednak do Kościoła tych, tych nakazów nie dotrzymuje, bo człowiek jest tylko istotą ułomną. Nie chciałbym, by... I to samo jest z zapisami, których organizacji, które zostały przy... zapisami organizacji, które Solidarność przyjęła, prawda? Były tam zapisy o tym strajku, prawda? No, większość się przestraszyła, no taka jest prawda, ale to ja bym ich aż tak nie osądzał, bo są dzieci, bo są, bo trzeba nakarmić, prawda? Bo wielokrotnie mi zadano pytanie, dlaczego ty to robisz, prawda? Już w tych, po osiemdziesiątym czwartym roku mogą cię znowu wsadzić, prawda? Jedna z, z takich naszych przyjaciółek mówiła mi, słuchaj, ja mam dziecka, mnie tylko obchodzi to, żeby je wychować, żeby się jej nic nie stało, prawda? A ty co robisz, prawda? Że ja mówię, słuchaj, jeśli mój syn, jeśli, bo ja nie wierzyłem w to, że naszą y, ojczyznę zobaczę wolną, prawda? Naprawdę w to nie wierzyłem. Myślałem, że jeszcze mój syn będzie takim kolejnym y, y, etapem w tej sztafecie. I mówię, jeśli mój syn nie pójdzie do więzienia za niepodległą Polskę, to ja uznam, y, się, że poniosłem klęskę dydaktyczną, prawda? Ja myślałem, że Syn będzie tą drogą podążał. Na szczęście on nie musi, prawda? Ale to są absolutnie, mam również świadomość no, pewnej wyjątkowości, nie dlatego, że, no bo tak po prostu jest, no ludzie jednak przede wszystkim dbają o, o bezpieczeństwo swoich bliskich i jeżeli to niebezpieczeństwo jest narażone, prawda, a było narażone, to, to trzeba zrozumieć, jeśli nie chce pomagać. No to, to nie chodzi o to, żeby pochwalać, prawda, natomiast trzeba przede wszystkim zrozumieć, no, że tak również może być, prawda? I robić oczywiście swoje, no, i poszerzać ten margines, żeby coraz więcej było ludzi tych zaangażowanych, chętnych do poświęceń, chętnych do ofiar, ale nie należy wymagać od ludzi ofiar. No. Ja wymagam od ludzi, y, oczywiście, y, sam się zastanawiam, czy nie zastanawiacie się Państwo pierwszego sierpnia, jak stają ludzie na ulicy, y, dużo też młodych ludzi w tym roku sta-, stało, rzeczywiście nie chodziło. Ja się ciągle myślę, gdyby przyszła godzina zero i ile z tych ludzi uznałoby, że to jest, przepraszam, ale to nie moja sprawa i, i, i nie poszło y, na barykady, prawda? A ile by powiedzieli, że ja pójdę się bić za Polskę? Sam sobie zadaję to pytanie. Ma, nasz, mam tylko nadzieję, że nie będę musiał y, no, zweryfikować, pewnie nie zrobić tego pokerowego sprawdzam, prawda? Że nie będzie trzeba tego zrobić, prawda? Ale to jest, to jest pytanie. No. Proszę być mniej krytycznym wobec swojego społeczeństwa. No. Naprawdę.
Dzięki, dzięki.
Pozdrawiam.